Szczęść Boże, siostry i bracia. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Orędzie świętego Michała Archanioła. Umiłowany ludu Boży, błogosławię was. Trwajcie w wierności Najświętszym Sercom Jezusa i Maryi, błagając o dar miłości. Rozgłaszajcie wielkość naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa. Uwielbiajcie i adorujcie Go. Szanujcie Jego imię. Chociażby ci, którzy są wokół was, nie wierzyli. Nie lękajcie się ogłaszać waszej wiary w Boga Trójjedynego. Niezbędna jest jedność ludu Bożego. W tych czasach bardziej niż w innych, wobec przyjęcia w Kościele tego, co pogańskie, przez co wypacza się tymi modernizmami prawdziwe magisterium, w zamian za akty haniebnie bezczeszczące. Bądźcie wierni prawdzie, bądźcie ludźmi, którzy nie przyjmują modernizmów. Miłujcie boską krew naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa, wiedząc, że niczego nie musicie się lękać, gdyż jesteście chronieni przez moje niebieskie legiony. Musicie modlić się sercem. Musicie modlić się o nawrócenie swoje i waszych braci, aby wyszli z mroków, w których żyją. Tyle jest grobów pobielanych, które przechodzą z porażki w porażkę z powodu własnego ja, które uniemożliwia wam czynić dobrze. Tylu ludzi spędza swoje dni, nie zatrzymując się, by rozważać, czego doświadczą w ostrzeżeniu. Będąc nieposłusznymi i nie zdecydowawszy się na przekształcenie swojego życia ku dobru. Jest tyle grobów pobielanych, imponujących, wymagających, które przechwalają się samymi sobą, patrząc na swoje ja.
Ludu naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa. Ziemia mocno się trzęsie. Musicie trzymać zapasy tego, co jest szczególnie konieczne do przeżycia, nie tylko osobistego czy rodziny, ale także waszych braci. Zróbcie zapasy miodu. Ten pokarm jest korzystny. Zarazem zróbcie zapasy tego, co dla każdego z was będzie możliwe. Oczyszczenie ludzkości trwa dalej. Wielkie wydarzenia nadchodzą z wody, z wiatru, z wulkanu i tak wiele innych, będących tworami samego człowieka. Głód rozszerza się po krajach. Gwiazda, słońce wciąż wysyła skutki swojej aktywności na ziemię. To, co spowoduje, że ludzkość się wycofa. Ważna jest modlitwa różańcem świętym. Nasza Królowa i Matka słucha tych, którzy odmawiają go sercem. Ludu Boży, módlcie się z powodu nieprzewidzianych i niszczycielskich skutków działania sił przyrody na ziemi. Ludu Boży, módlcie się, aby wzrosła świadomość tego decydującego momentu w dzieciach Bożych. Ludu Boży, módlcie się. Francja cierpi. Stany Zjednoczone, Indonezja, Kostaryka, Kolumbia i Boliwia są mocno wstrząsane. Ludu Boży, módlcie się. Kościół przyjmuje nowinki. Nasz Król i Pan Jezus Chrystus krwawi. Nasza Królowa płacze. Ludu Boży, spojrzyjcie na firmament i w zdumieniu wykrzykniecie imię Boga Trójjedynego. Adorujcie i uwielbiajcie, wynagradzajcie. Miłujcie Boga Trójjedynego, bądźcie wierni, nie ukrywając wiary, którą wyznajecie. Nasza Królowa i Matka nosi was w swym sercu. Nasz Król i Pan Jezus Chrystus ma wasze imiona wypisane na swym sercu swoją boską krwią. Przyjmijcie pokój, błogosławieństwa. Święty Michał, Archanioł.